Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, witam Państwa w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc krótko. Święto poezji, proszę Państwa. Czasami prezentuję tutaj autorów, którzy są mniej znani albo prawie wcale nieznani, jak na przykład Józef Łobodowski, Maurice Baring, Hilary Belloc czy Czesław Straszewicz, by wymienić kilku różnych i nie tylko polskich. I narzekam na ich słabą recepcję w Polsce. Jednak wybitna poetka amerykańska Emily Dickinson z pewnością nie należy do tych, którzy mogliby narzekać na brak popularności czy zainteresowania, przynajmniej wśród naszych tłumaczy, a myślę, że pewnie i czytelników. Dla mnie odkryciem była jej poezja dzięki Stanisławowi Barańczakowi, który jeszcze w krakowskiej Arce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zainicjował serię Biblioteczki Poetów Języka Angielskiego właśnie wyborem stu wierszy Emily Dickinson. Potem ta seria była kontynuowana w Znaku i ukazał się w nim jako jedenasty tom z kolei kolejny wybór stu wierszy Emily Dickinson. To było dla mnie wówczas olśnienie, jedno z kilku, które zawdzięczam temu zasłużonemu dla polskiej kultury poecie i tłumaczowi. Miałem nawet zamiar zaprezentować w swoim programie wybór poezji Dickinson w serii <clears throat> Biblioteki Narodowej Ossolineum i przymierzałem się już nawet do, do nabycia tego tomu, który ukazał się niedawno, gdy zorientowałem się, że oto mamy, proszę Państwa, rewelację, gdyż Instytut Literatury, który staje się coraz bardziej zasłużony dla polskiej kultury i literatury, oraz Zaułek Wydawniczy Pomyłka wydały razem wiersze zebrane Emily Dickinson. Monumentalne dzieło translatorskie w trzech tomach, trzecie takie kompletne wydanie poezji Dickinson w Europie po Francji i Niemczech. Jest to owoc ponad ośmioletniej pracy tłumacza Janusza Solarza, który pisze o tym w posłowiu do pierwszego tomu, Między innymi tak, cytuję. Tłumaczenie poezji nie jest z reguły motywowane zyskiem. Powinno raczej wynikać z fascynacji wierszami przeczytanymi w obcym języku i z chęci przybliżenia tych wierszy czytelnikom we własnym kręgu kulturowym. Ale fascynacja czy nawet miłość do oryginałów nie wystarcza. Można przetłumaczyć jeden, dwa, nawet tuzin wierszy bez przejmowania się otoczeniem, życiem czy światopoglądem ich autora lub autorki. Jednakże w przypadku próby przetłumaczenia całego dorobku poetki tak tajemniczej, tak osobnej jak Emily Dickinson, takie nonszalanckie podejście nie powinno mieć miejsca. Nie chodzi tu tylko o znajomość angielskiego, ba, nawet dla osób władających tym językiem od dziecka zrozumienie wielu wierszy Dickinson jest wyzwaniem. Dobra znajomość angielskiego jest niezbywalnym minimum, ale równie ważna wydaje się determinacja, by poznać sposób myślenia autorki, jej system wiedzy, zamiłowania, które mogły wpłynąć na tematykę wierszy, jej leksykalne i gramatyczne predylekcje. I tak dalej, i tak dalej. Resztę można znaleźć w tym pierwszym tomie. Jak widać już po tym fragmencie, tłumacz zabrał się do dzieła bardzo świadomie. Zwraca także uwagę na błędy, jakie popełnili poprzedni tłumacze tych utworów. Jeśli prezentuję w swoim programie jakieś książki, to przedstawiam takie, które przeczytałem od deski do deski. Tutaj nawet nie będę udawać, czego zresztą nigdy nie robię, że przeczytałem wszystkie trzy tomy. Sygnalizuję jedynie ich istnienie. To, co zrobiłem w pierwszym rzędzie, to oczywiście starałem się wyszukać te utwory, które już znam bardzo dobrze i zobaczyć, jak wyglądają one w przekładzie Janusza Solarza. Mówiąc krótko, dzieło translatorskie Janusza Solarza to ogromny wyczyn. Lektura i czas pokażą, czy te pięknie wydane trzy tomy, choć akurat wizerunek na okładce niespecjalnie mi się podoba, zdobędą sobie popularność i czy zyskują, zyskają pochwałę krytyki, tak jak na przykład przekłady Stanisława Barańczaka, mimo pewnych ich wad, które Janusz Solarz nie omieszkał oczywiście wytknąć.
Choć podział na trzy tematyczne tomy, a więc tom pierwszy o śmierci, poetach i pszczołach, tom drugi o cierpieniu, kobietach i kwiatach oraz tom trzeci o Bogu, wieczności i ptakach. Chociaż taki podział może budzić pewne kontrowersje, to wydaje mi się, że była to sensowna decyzja podyktowana względami praktycznymi. Faktycznie umieszczenie wszystkich tych wierszy w jednym tomie byłoby nieco potem trochę trudne w lekturze. Tym bardziej, że tłumacz umieścił tutaj, że wydawca umieścił tutaj także oryginały, to znaczy jest to wydanie dwujęzyczne, polsko-angielskie, podobnie jak przekłady Stanisława Barańczaka. Ale z drugiej strony autor przekładów zachował przyjętą numerację, co ułatwia znalezienie ulubionych utworów i porównanie ich z tymi przekładami, a także z oryginałem. Bez wątpienia te trzy tomy to jest święto poezji dla każdego jej miłośnika. Być może, jak Bóg da, jeszcze coś na temat tych trzech tomów powiem, czy w Mówiąc Krótko, czy w programie BookTube. Zachęcam do subskrybowania mego kanału, a także subskrybowania kanału P C H dwadzieścia cztery T V, gdzie mogą Państwo oglądać między innymi mój cykl BookTube. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.